Kto jest najbardziej narażony na osteoporozę i dlaczego? To prawda, że na osteoporozę najczęściej chorują starsze kobiety. Wynika to z naturalnych procesów starzenia, braku ochronnego wpływu estrogenów na tkankę kostną w okresie pomenopauzalnym. Jednak osteoporoza dotyka również dość pokaźną grupę panów i starszych i młodszych dorosłych. Z czego to wynika? Otóż osteoporoza nie jest chorobą jednorodną. Dzielimy ją na osteoporozę pierwotną i wtórną. Pierwotna to faktycznie osoby starsze, czyli kobiety po menopauzie, tak zwana osteoporoza pomenopauzalna, i kobiety starsze i mężczyźni starsi, tak zwana osteoporoza starcza. Osteoporoza wtórna natomiast jest wynikiem zarówno chorób współistniejących, prowadzących do zmniejszenia gęstości tkanki kostnej, jak i leków. Problem osteoporozy wtórnej przybliżę Państwu za chwilę. Dodam tylko, że dotyczy znacznie młodszej grupy pacjentów, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Zapamiętajmy, osteoporoza to nie tylko starsze panie.